Witam Państwa bardzo serdecznie. Jan Śpiewak, to jest telewizja wPunkt. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym porozmawiać, zamienić kilka słów na temat afery Inbie, jak to mówi młodzież, która rozgorzała do czerwoności lewicową bańkę w internecie. Chodzi o kontrakt reklamowy, który podpisała popularna youtuberka Kasia Babis z wielkim koncernem zajmującym się handlem e, ubraniami, e, mianowicie z firmą Zalando. E, firma Zalando to gigant, tak jak mówimy, odzieżowy, e, no i jeden z liderów tak zwanej fast fashion, czyli mody, która niszczy środowisko, która również no, bazuje na wykorzystywaniu pracowników, czy to tych, którzy wykonują te ubrania w dalekiej Azji, czy też pracowników wielkich hal magazynowych, które są rozsiane po całej Europie, również w Polsce. Kasia Babis to popularna youtuberka, rysowniczka, która jakiś czas temu zaczęła karierę na YouTubie i zaczęła robić bardzo fajne filmy, które krytykowały naszą rzeczywistość i dała się poznać jako osoba, która jest właśnie wielkim wrogiem tego fast fashion, krytykowała kapitalizm. No, była osobą uważana za pewnego rodzaju autorytet po lewej stronie polskiej sceny publicznej. No, to wszystko się zmieniło, gdy Kasia wraz ze swoją mamą wystąpiły w reklamie Zalando. Zobaczmy, co Kasia mówiła jeszcze niedawno w rozmowie u Karola Paciorka i jak to wygląda w zderzeniu z reklamą.
Interesuje. No, staram się nie kupować nowych ubrań, tylko z drugiej ręki, bo jakby rynek też odzieżowy jest straszną patologią i marnowaniem zasobów.
And I just can't get enough. I just can't get enough. Just like a rainbow, you know you set me free. I just can't get enough. I
Kasia y, została bardzo ostro skrytykowana przez swoich fanów, swoich odbiorców, jak i ze mną. Mi się bardzo podobał opis pod tą reklamą, który wpisuje się w pewnego rodzaju trendy marketingowe, które polegają na tym, że reklamodawcy, gwiazdy udają przyjaciół i że właściwie to nie jest żadna reklama, tylko wspaniała współpraca, która umożliwia mi i mojej rodzinie realizowanie marzeń. Udało mi się namówić mamę na nasz pierwszy występ w ramach akcji Radość należy do nas dla Zalando, pisze Kasia. Poproszę o wielkie brawa, bo pomimo wstępnego stresu Zofia, czyli mama, okazała się prawdziwą gwiazdą estrady. A teraz wasza kolej, zróbcie coś po raz pierwszy i zobaczcie mnie na swoim Insta Story. No, te, ten zabieg znamy świetnie z różnych reklam na Instagramie. Korporacje próbują towarować, komodyfikować, jak to mawiają socjologowie, uczucia, emocje. My to już wszystko dobrze znamy, że ten kit nam jest wciskany po prostu na co dzień. To, co różni te sprawy, to fakt, że Kasia zbudowała swoją popularność, swoją rozpoznawalność właśnie na sprawach związanych z krytyką kapitalizmu, z krytyką konsumpcjonizmu. Była osobą, która dała się poznać jako osoba wrażliwa społecznie. Ogromne gromy na nią spadły, setki komentarzy negatywnych wśród jej fanów, którzy krytykowali jej postawę, mówili, że jest to zwykła chciwość, że Kasia przecież nie należy do biednych osób, dostaje całkiem sporo pieniędzy na Patronite, miała już wcześniej różne reklamy na swoim kanale, ale nie były to reklamy wielkich krwiożerczych korpo, takich jak Zalando. Kasia do tego się ustosunkowała na, tymi słowami. Dajcie spokój, za nic nie będę przepraszać, bo nikomu żadnej krzywdy nie zrobiłam, najwyżej rozczarowałam. Zawsze zakładałam, że nie musicie mnie lubić, podziwiać ani uważać za wzór, żeby lubić mój content, ale nie oszukujmy się, trochę tak jest, a przynajmniej musi tak być, żeby generował pieniądze. Ta relacja to główny powód, dla którego marki chcą płacić influencerom. Czyli Kasia tutaj mówi wprost, że e, influencerzy dostają ogromne pieniądze za tą manipulację, tą gigantyczną manipulację, właśnie za to udawanie naszych bliskich, naszych znajomych, e, działanie na naszych emocjach. Reklamy w gazetach e, takich emocji i taki ma- poziom manipulacji no, nie są w stanie zawrzeć. Tworzenie na YouTubie widziałam od początku jako jakąś ścieżkę kariery, szczególnie odkąd zaczęło, zaczęło zajmować mi więcej czasu niż rysowanie. No i tutaj jest, myślę, pies pogrzebany, no, że właściwie Kasia potraktowała te wszystkie programy i tą całą krytykę kapitalizmu jako ścieżkę kariery, tak? Jest to po prostu projekt, projekt, który miał przynosić pieniądze. Więc dlaczego mnie teraz, drodzy, krytykujecie? No, y, mi się osobiście wydaje, że y, powinniśmy od takich osób, które budują swoją y, renomę publiczną, wymagać więcej, mają ogromny wpływ na innych, a gdy y, oni używają emocji, no, takich, które są chyba nam wszystkim bliskich, empatii, wrażliwości społecznej, e, jakiegoś poczucia wrażliwości na ludzką krzywdę i wykorzystują to potem, żeby sprzedawać kolejne towary, jest to dość przerażające, szczególnie w kontekście tego, co się dzieje z naszą planetą, z tą e, ogromną nadkonsumpcją wszystkiego e, i zużywaniem zasobów przez korporacje.
Ale oczywiście Kasia Babis nie jest tutaj jedyna. Można powiedzieć, że to był szerszy trend, bo niedawno również zajmowaliśmy się przez chwilę Jasiem Kapelą, czyli również poetą, publicystą progresywnego periodyku, jakim jest Krytyka Polityczna. I Jaś Kapela miał wystąpić w reklamie marki X kropka com w Czarny Piątek, a więc takie największe święto kapitalizmu, gdzie ludzie kupują rzeczy, których często nie potrzebują, bo są obniżone o, nie wiem, pięć złotych. Często są w ogóle te manipulacje z cenami, to jest inna sprawa. No i w produkcji X kropka com go zaprosił właśnie do produkcji reklamy, był również autorem scenariusza. No to się nie udało, bo jednak Jaś Kapela chyba wywołuje za duże emocje. Nigdy nie zobaczymy, albo może kiedyś zobaczymy ten film, który wyprodukował reklamowy. W każdym razie to kolejny lewicowy publicysta czy, czy działacz, który daje się zaprzęgnąć w, w machinę kapitalizmu. I czy to jest coś nowego w sumie? Oczywiście nie. To jest stare jak kapitalizm. To przy, przy, przykład koszulek z Che Guevarą, które są sprzedawane, myślę, że jest najlepszym symbolem tego właśnie utowarowienia, utow- <laughs> komodyfikacji, łatwiej mi powiedzieć, tych idei czy właśnie obrazów, które kojarzą nam się właśnie walką ze status quo, wa- kojarzą się walką z kapitalizmem. I jakiś czas temu Luc Boltański i F. Chapelle, czyli dwójka francuskich socjologów, wydało taką książkę we Francji, która się nazywa Nowy duch kapitalizmu. I oni opisują w tej książce, ci francuscy socjologowie, że kapitalizm karmi się tak naprawdę swoją krytyką, że bez krytyki kapitalizm nie mógłby się właściwie rozwijać. Oni to nazwali mianem rekuperacji. I tutaj przeczytajmy parę zdań z tej książki. Kapitalizm przyciąga graczy zdających sobie sprawę, że doświadczali wcześniej ucisku, oferując im wyzwolenie, które zawiera w sobie nowe formy opresji. Można powiedzieć, że kapitalizm rekuperuje nadawaną przez siebie autonomię, wprowadzając kontrolę w innej postaci. E, zaraz przejdę, tutaj rozwinę to, ale jeszcze jedno zdanie Boltańskiego. E, że rekuperacja przybiera postać utowarowienia, czyli przekształcenia dóbr i praktyk, które w jakimś innym stanie znajdowały się wcześniej poza sferą handlu, w produkty opatrzone ceną, które można przez to wymieniać na rynku. Utowarowienie to najprostszy zabieg, za pomocą którego kapitalizm może uznać wymierzoną w siebie krytykę i uczynić ją swoją własną. Więc kapitalizm zawsze szuka no właśnie takich głosów sprzeciwu, żeby je neutralizować i zasysać. Oczywiście robi to, żeby dalej się rozwijać, ale też żeby zachować stabilność dla systemu, tak żeby żadna krytyka w ramach tego systemu nie była tak naprawdę możliwa. Genialne! I myślę, że Kasia Babis czy Jaś Kapela świetnie ten proces obrazują.
Tutaj możemy wrócić chwilę do wydarzeń bardzo odległych, tak, z sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy przez Europę, przez cały świat przetoczyła się wielka fala buntów, przede wszystkim studenckich, ale nie tylko, która no, miała na celu przede wszystkim wyzwolenie człowieka z kieratu tego, tej powojennej rzeczywistości. No, to były wielkie fabryki, e, prawda, ogromne infrastrukturalne projekty, które wtedy, wtedy miały miejsce i e, młodzi ludzie buntowali się przeciwko pewnej uniformizacji, pewnego rodzaju kieratu właśnie starszych osób, tego pokolenia, które no, jeszcze dochodziło do dorosłości przed wojną, a po wojnie zajęło najważniejsze stanowiska i oni się buntowali przeciwko tym starszym i przeciwko temu zastanemu, zaklepanemu czy zoligarchizowanemu systemowi. I chcieli właśnie wyzwolenia jednostki, chcieli, żeby jednostka była wolna od kieratu przemysłu, od kieratu rodziny i wierzyli, że w ten sposób znajdą wolność i znajdą receptę na wiele swoich bolączek. Jak to się skończyło? No skończyło się tak oczywiście to, że kapitalizm tą krytykę zneutralizował i przysposobił. Wszyscy znamy na pewno hasło reklamowe bądź sobą, wyzwól swój potencjał, tak? Czyli mamy przeniesienie z pewnego kolektywnego działania na działanie jednostkowe i my mamy być jako, prawda, jednostki wolne, racjonalne, poruszające się po czym? Oczywiście poruszające się po rynku i na rynku mamy zdobywać naszą wolność. Okazało się to być pułapką, jak dzisiaj wiemy, wolny rynek nie działa najlepiej, ale zobaczmy reklamę Pepsi z początku lat dziewięćdziesiątych, która, myślę, dobrze obrazuje ten, to zassanie przez kapitalizm tych emancypacyjnych dążeń jednostki.
Zastanów się, jak spędzisz życie. Śpiąc, jedząc, na nudnych wykładach. Zostaje pięć miesięcy. Na niczym nieskrępowaną.
Więc mamy tutaj wszystko, kult młodości, wyzwolenie, które emocje możesz zaspokoić za pomocą bardzo prostego triku, mianowicie za pomocą kupienia Pepsi czy Coca-Coli. I w ten sposób działają dzisiaj te korporacje, które postawiają nam pewne emocje i e, oferują bardzo prostą receptę. A tą receptą jest zawsze jakaś transakcja na rynku. To rynek jest wyzwoleniem. Jak wiemy dzisiaj, patrząc na cenę nieruchomości, wiemy również, że wolny rynek potrafi być najcięższym milicjantem, najcięższą pałką tego reżimu, która ukrywa się pod zasłoną wolnorynkowej racjonalności. Nie chcesz, to nie kupuj, nie podoba się, to weź kredyt, załóż firmę. To wszystkie rozwiązania znamy bardzo dobrze i one tak naprawdę paradoksalnie wzięły się właśnie z tego buntu przeciwko kieratowi i wielkich instytucji, e, które dominowały krajobraz Europy po drugiej wojnie światowej. I e, ta krytyka e, kapitalizmu, którą, e, którą Boltański e, przygotował, jakby opublikował w swojej książce. Podobne echa możemy znaleźć również w innych pracach, między innymi pracach Marka Fishera, którego książka Realizm kapitalistyczny bardzo Państwu polecam. Ale zanim do niej przejdziemy, to zobaczmy inną sytuację, która również rozgrzała bardzo lewicową bańkę, mianowicie parę miesięcy temu Ocasio-Cortez, popularna kongresmenka, przyszła na galę Met Gala, to jest muzeum w Nowym Jorku i ta gala skupia największe, że tak powiem, sławy celebrytów, milionerów, którzy przychodzą tam w bardzo wystawnych sukienkach, kreacjach, żeby się pokazać. Oni w teorii zbierają pieniądze na to muzeum, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby się tam wystawić i pokazać. I Ocasio-Cortez przyszła tam w sukience, która zawierała właśnie hasło opodatkujmy bogatych. I ta sprawa no, wywołała również ogromną kontrowersję, no bo z jednej strony fajnie, że Ocasio-Cortez przyszła do takiego miejsca, gdzie jest mnóstwo bogatych i pokazała tenże komunikat, no ale z drugiej strony, czy to naprawdę coś zmienia? Poparcie w Ameryce dla opodatkowania bogatych, którzy płacą bardzo niskie podatki, niższe niż klasa średnia i biedni, to ta sama sytuacja jest w Polsce. I poparcie dla opodatkowania bogatych w Stanach Zjednoczonych sięga siedemdziesięciu procent. Czy Ocasio-Cortez naprawdę musi mieć to na sukience, żeby coś zmienić? A może jest to po prostu coś, co nazywamy sygnalizowaniem cnoty, czyli pokazywaniem, o jacy jesteśmy lepsi, jak chcemy tutaj dobrze, ale tak naprawdę e, nic nie zmieniamy. I tutaj również przychodzi nam... E, a, i... E, Co się oczywiście wydarzyło po tej e, sprawie? E, demokraci, którzy rządzą w kongresie i mają większość w Senacie, e, no oczywiście żadnych podwyżek podatków dla bogatych jak na razie nie przeprowadzili, ale za to wprowadzili do kongresu ustawę, która ma e, doprowadzić do radykalnego obniżenia podatków najbogatszych. Chodzi mianowicie o bardzo dużą ulgę od podatku od nieruchomości, która jest w Stanach Zjednoczonych. No i w ten sposób demokraci zaproponowali dwadzieścia miliardów dolarów obniżki dla najbogatszych. Nie wiem, czy o to chodziło Ocasio-Cortez, ale jeśli się spojrzymy głębiej właśnie w tą sukienkę Ocasio-Cortez i przy, przywołany tutaj już przeze mnie wcześniej Mark Fisher z realizmu kapitalistycznego pisze coś takiego, że według Fishera kapitalistyczny realizm tak zawładnął myślą publiczną, że idea antykapitalizmu nie działa już jako antyteza kapitalizmu. Zamiast tego jest stosowany jako środek do wzmocnienia kapitalizmu. Odbywa się to za pośrednictwem mediów, których celem jest zapewnienie bezpiecznego sposobu konsumowania antykapitalistycznych pomysłów bez faktycznego kwestionowania systemu.
I Ocasio-Cortez jest takim przykładem, tak? Jest to bardzo bezpieczne. Nie, nie wyobrażam sobie bardziej bezpiecznej formy e, prawda, prezentowania antykapitalistycznych sloganów na imprezie e, z biletami po kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy dolarów. E, czy to coś zmieniło? Jak pokazaliśmy wcześniej, nie zmieniło. Demokraci chcą jeszcze bardziej obniżyć podatki najbogatszym, a więc można powiedzieć, że coś tu jest na rzeczy i Mark Fisher chyba znowu miał rację. Wróćmy na podwórko polskie. Jeśli chodzi o przykłady antykapitalizmu, a właściwie kapitalizmu przebranego za antykapitalizm, nie sposób nie powiedzieć o fenomenie ostatnich miesięcy, czyli o fenomenie sex worku. Ta nazwa przyszła do nas ze Stanów Zjednoczonych i ukrywa dobrą, starą, znaną nam dobrze prostytucję. I co ciekawe, ta ofensywa promocji prostytucji, która ma miejsce od wielu miesięcy w Polsce, no takimi, można powiedzieć, że największymi popularyzatorkami prostytucji obecnie jest taki podcast Dwie dupy o dupie podcast. I e, myślałem, że umrę ze śmiechu, jak czytałem wywiad, który przeprowadziła zresztą Kasia Babis z tymi dwoma dziewczynami, które prowadzą ten podcast. To są e, seksworkerki, prostytutki, jak to nazwał. Sama, sama ta nazwa sex work jest już pewnego rodzaju przemocą symboliczną, tak? Chodzi o to, żeby oderwać jakby te negatywne konotacje, które wszyscy dobrze znamy, na przykład to, że większość kobiet, która miała niestety przyjemność brać udział w tym biznesie, ma traumy, ma stres, stres pourazowy, często myśla, myśli o samobójstwie, problemy z narkotykami są powszechne. I właśnie chodzi o to, żeby Te, ten cały zły balast, który jakby prostytucja niesie ze sobą, żeby go zostawić, prawda? I nadać temu nowe nazwę sex worku. No ale wracając do tego wywiadu, e, pytanie właśnie jest, wypowiedź jedna z tych dziewczyn. Ja uważam, że praca seksualna jest w pewnym rozumieniu antykapitalistyczna. To, że całą moją energię poza pracą mogę poświęcić na aktywizm, walkę z systemem albo zadbanie o siebie, co też jest rewolucyjne, pozwala mi się wyrwać z tego wszechobecnego kultu zapierdolu i krzywdzącego przekonania, że sukces mogę osiągnąć tylko pracując po szesnaście godzin dziennie. No, yy, nie wiem, yy, czy w świetle tych statystyk, yy, które dotykają kobiety yy, w tym biznesie, to można mówić o sukcesie. Bez wątpienia autorki tego podcastu są elitą sex worku czy prostytucji, Pracują na własnych zasadach, jak rozumiem, traumy specjalnie ich nie dotykają, ale jest to na pewno obraz totalnie zafałszowany. Ale sprzedawanie tego jako antykapitalizm, sprzedawanie tego jako wyraz sprzeciwu wobec systemu jest po prostu niesamowity dla mnie, ale znowu pokazuje genialność tego systemu, w którym żyjemy. E, Szanowni Państwo, e, w pandemii popularny serwis OnlyFans, który no, głównie prezentuje zdjęcia rozbierane młodych ludzi, kobiet głównie, chociaż też również mężczyzn, Urósł o pięćset procent. I teraz pytanie oczywiście, czy to wynik nudy pandemicznej, czy może kwestia tego, że po prostu bardzo wiele ludzi, bardzo wiele młodych ludzi jest teraz na bardzo trudnej sytuacji finansowej. Szczególnie na Zachodzie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, ogromne długi studenckie, koszmarnie drogie nieruchomości. To wszystko powoduje, że przed młodymi kobietami biznes, korporacje, system kapitalistyczny oferuje nową drogę kariery, ścieżkę kariery, czyli właśnie prostytucję. Prostytucja to jest jedno. Ostatnio też pojawiły się teksty na przykład, które zachwalają kwestię, prawda, rodzenia dzieci przez osoby do tego wynajęte. Mamy mnóstwo innych przykładów, prawda, tego, jak kapitalizm kolonizuje kolejne obszary naszego życia. No i ta romantyzacja prostytucji jest ewidentnie elementem tego. To, że nie jest to działanie antykapitalistyczne, chyba najlepiej pokazuje to, że prawa do podcastu, czy do historii zawartych w tym podcaście Dwie dupy o, o dupie kupiła firma jednego z najbogatszych Polaków, czyli Zygmunta Solorza Żaka. Jak to jest antykapitalizm, to ja nie wiem, czym on jest. I teraz kończąc, jakby finiszując już powoli naszą historię, tutaj znowu się odwołam do kolejnego, kolejnej książki, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, która też nie została wydana nigdy po polsku, czyli książki Noama Chomskiego i Edwarda Hermana. Mianowicie o książce, jest mowa o książce Fabrykowanie zgody. Fabrykowanie zgody jest, myślę, bardzo fajnym terminem opisującym naszą rzeczywistość medialną. Fabrykowanie zgody to jest przede wszystkim utrzymywanie dyscypliny w społeczeństwie. Dyscypliny do tego, żebyśmy grali wedle tych zasad, które zostały nam narzucone przez korpo, oligarchię bogatych. Jak Chomsky pisze w tej książce, głównym zadaniem mediów to mobilizowanie opinii publicznej do popierania specjalnych interesów, które dominują sektor prywatny i publiczny. I tutaj parafrazując jeszcze dodam e, Chomskiego, propaganda jest dla demokracji tym, czym przemoc dla państwa autorytarnego. No i oczywiście propaganda medialna, propaganda tego, co próbuje nam się sprzedać, czy to w reklamach, czy w, na, teraz media przeniosły się w ogromnej mierze na, e, prawda, do internetu, YouTube, Instagram. To tam dzisiaj jest przede wszystkim fabrykowana rzeczywistość. Ale oczywiście biorą w tym udział media tradycyjne od wielu, wielu lat. Moim ulubionym przykładem jest chyba normalizacja patologii, jaką są mikrokawalerki. Tak? Tutaj mamy e, też fragment e, artykułu z Noizza, który opisuje dziewięciometrowa kawalerka w Poznaniu, jej wystarczy, czuje się tu komfortowo. No i cały materiał o tym, jak super mieszkać na dziewięciu metrach. Zważywszy na to, że Ostatnio reklamowało się deweloper z kawalerką wielkości dwa i pół metra. Widzimy, jak te granice tego, co wcześniej było dla nas nieakceptowalne, stają się akceptowalne. Kiedyś byśmy powiedzieli, że dziewięciometrowa kawalerka to jest absolutna patologia, powinno się ją wypalić czerwonym, prawda, żelazem, gorącym żelazem, a teraz przychodzi dwuipółmetrowa kawalerka i właściwie już wzruszamy ramionami. Na tym polega właśnie fabrykowanie rzeczywistości. Chodzi o to, żebyśmy internalizowali to, co się dzieje w gospodarce, w systemie i uważali to za swój problem, nasz problem, a jedynie rozwiązania tego problemu to są rozwiązania indywidualne. Vide sex work. Prostytuuj się, zamieszkaj w mniejszym mieszkaniu. To jest wszystko, do czego dąży system. Finalnym etapem tego systemu jest zamienienie nas w baterię. Baterie, tak jak w Matrixie. Pewnie widzieliście film Matrix e, i tam te roboty traktowały nas jako po prostu e, żywe baterie i tak naprawdę tym jest dzisiaj współczesny kapitalizm. My mamy być sprowadzeni jedynie do funkcji reprodukcyjnych. My mamy się ewentualnie rozmnażać, chociaż też nie da bardzo, i żyć. Prawda? dziesięć dwanaście godzin w robocie, trzy godziny reklam na Instagramie, spać i z powrotem do hali Zalando, czy Amazona, czy na Uberka, czy do Sexwork. I to jest ta wizja, która mnie absolutnie przeraża i dlatego tak dużo czasu poświęcam tej sprawie Kasi Babis, bo wydaje mi się, że ona jest naprawdę pokazująca, że dzisiaj ten system jest absolutnie, stara się być absolutnie bezalternatywny. Kolejny mm, zdanie czy cytat z Marka Fishera z tym zdjęciem, moim ulubionym zdjęciem z e, Wenecji zalanej e, wodą, gdzie co roku te wody się podnoszą coraz bardziej, prawda, topnieją lodowce, katastrofa klimatyczna e, za oknem, ale konsumpcja trwa. I zdanie Marka Fishera jest takie, że łatwiej nam się dzisiaj, łatwiej nam dzisiaj wyobrazić sobie koniec świata niż koniec kapitalizmu. I takie osoby jak Jaś Kapela, czy Kasia Babis, czy Dwie Dupy o Dupie, one wszystkie służą systemowi do tego samego, do wytwarzania bezalternatywności, do wytwarzania hegemonii systemu tego późnego kapitalizmu czy systemu neoliberalnego. Chodzi o to, żeby każda krytyka była zneutralizowana, zasana i zamieniona w pieniądz. Szanowni Państwo, ale my się nie poddajemy. W punkcie i również w innych miejscach będziemy walczyć o te inne alternatywy, bo głęboko wierzymy, że absolutnie inny świat jest możliwy i że jesteśmy w stanie ten świat przed kapitalizmem uratować. Uważajcie na fałszywych proroków i nie traćcie zmysłu krytycznego. Do zobaczenia niedługo.